To klaps
To czekaj, rzucę, <laughs> klapsnę i złapię telefon, tylko będzie lipa, jak nie złapię.
Klaps ujęcie pierwsze. Siemaneczko, witamy Was w nowym odcinku V8 Customs. Generalnie ci, co nas śledzą od w sumie początku, wiedzą, że co roku staramy się budować coś świeżego, pokazać coś nowego. W sumie 3 lata z rzędu było to BMW. W tym roku oczywiście też coś świeżego zbudujemy, ale tym razem postawiliśmy na zupełnie inną markę. Będzie to zupełnie coś innego. Będzie to japońska motoryzacja. W sumie to miałem więcej w swoim życiu japońskich samochodów niż łącznie BMek. Więc w sumie dziś moje serce bije dla japońskiej motoryzacji i zdecydowałem się zbudować w tym roku coś zupełnie innego, żeby właśnie to nie było BMW, mało tego, żeby to nie była niemiecka motoryzacja, żeby to było coś zupełnie innego, coś świeżego. W sumie ten samochód zakupiliśmy już jakiś czas temu i część z Was wie, część z Was nie wie, część z Was gdzieś mogło już gdzieś coś słyszeć. W sumie to jest to drugie auto spod tej marki, drugi raz taki sam model kupuję, a jest to dokładnie mówiąc Nissan 350Z. Mamy oto coś takiego. To stoi w sumie już kupę czasu, bo to auto kupiłem już rok temu. I tak od roku czasu stoi sobie ta fura i czeka. Z racji tego, że ja jestem pasjonatem motoryzacji i małym kolekcjonerem, mam ileś tych samochodów, była okazja, więc zakupiłem Nissana 350Z w bardzo dobrej cenie pod budowanie projektu. I tak no to na ten moment prezentuje się samochód, który jest porozbierany, jest przygotowany do tego, aby zacząć przy nim działać. Wiadomo, w pierwszej kolejności zrobimy sobie serwis silnika, ogarniemy to auto stylistycznie, nim przejdziemy do modyfikacji mechanicznych.
Auto przyjechało ze Stanów, nie będę ukrywał, miało tutaj lekkie uszkodzenie, zostało ono już naprawione, w sumie to był tylko kawałek poszycia wstawiony, nie było to nic groźnego. Auto jest porozbierane, w tym momencie przygotowujemy je do lakierowania. Nawet się pokusiliśmy o wyjęcie silnika. Oczywiście piec wyjechał. Tu też będziemy wszystko lakierowali, tu też będzie wszystko porozbierane do końca, będzie nowy lakier. Silnik też mamy już rozebrany, przygotowany do serwisu, będzie on też polakierowany, będzie uszczelniony, będą wymienione panewki, bo to jest standardowy problem tych silników. Nim wpadną grubsze modyfikacje mechaniczne, to niestety będzie dopiero na następny sezon. W tym sezonie na razie chcemy go tylko stylistycznie ogarnąć. Chciałem tym autem pojechać na kilka fajnych, dużych imprez motoryzacyjnych, ale prawdę powiedziawszy nie wiem, ile z tego się, że tak powiem, uda zrealizować, na jakie imprezy pojedziemy. Bardzo bym chciał, ale na ten moment po prostu mamy tak dużo pracy, że trudno jest mi dokończyć projekt BMW E38, który stoi za ścianą, a który też wymaga jeszcze trochę pracy, którym chętnie bym pojeździł. A jakby nie patrzeć, to ten samochód jest trochę bardziej porozbierany w stosunku do siódemki. Niemniej jednak to jest ten projekt, który chciałem w tym roku właśnie Wam zaprezentować. I mam nadzieję, że na ten sezon uda się nim wyjechać, chociaż jeszcze nie ma felg. Jak na razie, no mówię, wszystko jest porozbierane, przygotowywane do lakierowania. Na pewno jeszcze jest dużo elementów, które trzeba podokupywać. Na przykład maska będzie zupełnie inna, bo to jest, jakby to <laughs> powiedzieć, śmietnik. Mamy świeże błotniki, ponieważ tamte, jakby to powiedzieć, no lekko się wygięły. Nie chciałem prostować starych, a zamienniki są bardzo dobrej jakości. Mamy już zdjętą klapę tylną od Nissana, też przygotowaną do lakierowania. Też w najbliższym czasie trzeba będzie ją całą obskoczyć. I co? Przygotowujemy całe autko do lakierowania. Wpada lakier, wpada serwis silnika, składamy ten samochód i jakąś fajną felgę wybierzemy i postaramy się na kilku zlotach pojawić tym samochodem. Więc na ten sezon budujemy Nissana 350Z. Będą zmiany stylistyczne plus serwis silnika, a za rok generalnie postaramy się wprowadzić modyfikacje mechaniczne. Więc powoli odkrywamy karty. Jest to Nissan 350Z. Z czasem będziemy Wam mówić mniej więcej, jakie są plany, jaki kolor wpadnie, jaka felga wpadnie. Będziecie mieli okazję śledzić na bieżąco poczynania z budowy tego projektu.
Więc Was wszystkich zapraszam do subskrybowania naszego kanału, zostawiania łapeczki w górę, bo na pewno jeszcze nie jeden odcinek wyleci z budowy tego projektu, a myślę, że to będzie jeden naprawdę z ciekawszych projektów. O tyle, o ile na ten sezon zbudujemy go stylistycznie, to myślę, że mechanicznie na przyszły sezon będzie to naprawdę jeden z mocniejszych projektów, jakie wyjedzie z tego warsztatu, spod naszej ręki. Na ten moment za dużo nie będę zdradzał. Mam nadzieję, że spotkamy się na kilku imprezach, na które będziemy mogli zbić piątki. Jakie to będą imprezy, nie jestem w stanie powiedzieć, ponieważ nie wiem, w którym momencie uda się złożyć to auto. Myślę, że nie prędzej niż będzie to połowa wakacji, ale myślę, że będziecie mieli okazję zobaczyć nas i tego Nissana na niejednej imprezie jeszcze w tym roku. Więc tym miłym akcentem kończę ten odcinek i do następnego. Siemanko.